Witajcie! W dzisiejszym filmie przedstawię Wam 5 według mnie najlepszych mutacji w Brawl Stars. Na samym starcie jednak, zanim przejdziemy do filmiku, chciałbym Was bardzo serdecznie poprosić o zostawienie łapeczki do góry, gdyż jeśli pod tym filmem będzie 50 łapek w górę, to zrobimy part 2 tego zestawienia, ponieważ czuję, że jest jeszcze w tym potencjał i takie drugie 5 mutacji mógłbym Wam przedstawić. Dodatkowo, jeśli materiał, który przygotowałem, Wam się spodoba, to możecie zostawić subskrypcję, gdyż lecimy w tym roku po 10 tysięcy oraz do wbicia zachęcam również na mojego Discorda i obserwację mnie na Instagramie. Linki do moich social mediów macie w opisie. No ja nie przedłużam i lecimy do pierwszej mutacji. A pierwszą mutacją na naszej liście jest mutacja do Stu. Daje mu ona nieskończonego ulta. No i nie ukrywajmy, jest to naprawdę OP. Zwłaszcza że patrząc na to, że Stu tak naprawdę jest postacią, która na hita nabija sobie ulta i ten ult jest nieodłączną częścią gameplayu nim. Sprawia to, że w połączeniu ze Star Powerem healującym możemy cały czas jeździć i się healować, niezależnie od tego, czy dostajemy damage czy nie. Sprawia to, że Stu jest naprawdę ciężko zabić i trafić, a jak już nawet padnie, to i tak na pewno rozpali ogień pod sobą, co sprawi, że na pewno ktoś w niego wdepnie, co uniemożliwi oponentom leczenie się. Może to wyglądać tak, że na przykład Stu jeździ sobie po całej mapie, podpala wszystkich, ginie i tak w kółko, w kółko, w kółko. To jest naprawdę OP według mnie. No i szczerze, przez ten czas, czyli do 20 maja, kiedy mutacje będą dostępne w grze i będzie ona jedną z najczęściej wybieranych mutacji w grze. Teraz przejdziemy sobie do mutacji, a raczej do dwóch, które postanowiłem połączyć w jedną, gdyż działają one tak samo, tylko że są na innych zadymiarzach. Mianowicie chodzi tu o mutacje do Rico i do Ruffsa, które sprawiają, że ich pociski odbijają się dłużej. Jest to niesamowite przydatne, gdyż mogą tak naprawdę one przelecieć wtedy całą mapę, jeśli dobrze je poodbijamy. A patrząc na to, że jak będziemy nimi grali na przykład na rozwałce tego supermiasta nowej z Godzillą, to naprawdę oni mogą tam niesamowicie dużo zrobić. Sami potrafią zniszczyć niemal połowę mapy w niesamowicie krótkim czasie. Sprawia to, że są naprawdę OP i dodatkowo, jak mówiłem, to, że mogą odbijać się na tak daleki dystans sprawia, że mogą łatwo zabijać wrogów z dalekiej odległości, obijać ich i naprawdę siać postrach na polu bitwy. Tak samo jak postrach sieje mutację do Meg, która sprawia, że strzela ona o wiele większą ilością pocisków. One lecą dosłownie, mają większy zasięg, jest ich chyba z 2 albo 3 razy więcej. To sprawia, że na serio, jeśli taka Meg jest przed tobą, to naklepie ci tak mocno, że to jest po prostu chore. To jaki dostaniesz damage, to jak naprawdę ona może też sobie szybko ulta nabić, co jej na pewno pomoże, jest po prostu chore. Według mnie ułatwi to na pewno graczom, którzy chcą wbić sobie teraz Meg na wyższe rangi, zrobienie tego. I może kto wie, wbicie nawet i na 30 rangę nie będzie w najbliższym czasie wyzwaniem. Powiem szczerze, gdybym miał tą mutację, korzystałbym.
Mam aktualnie chyba Meg na 26 randze, z tego co dobrze pamiętam, ale gdybym miał tą mutację, to pokusiłbym się o takiego pusha na 30, gdyż naprawdę według mnie z dobrym teamem, a nawet na jakimś showdownie samemu, jak się będzie modyfikator mutacji, mogę osiągnąć tą mutację dużo, gdyż jest ona po prostu zbyt OP. Teraz przejdziemy do kolejnego takiego zestawienia, gdzie dwie mutacje postanowiłem połączyć w jedną, gdyż działają znowu one tak samo, ale są do dwóch innych zadymiarzy. Chodzi to o mutację do Pam i do Max. I jak pewnie się domyślacie, one nie znalazły się tutaj bez powodu, a znalazły się tu mianowicie dlatego, iż dają tym postaciom nieskończoną ilość amunicji. Tak, nie przesłyszeliście się. Pam i Max dzięki mutacjom swoim mają nieograniczoną ilość amunicji. Jest to chyba najbardziej porąbana mutacja w tej grze, gdyż sprawia ona, że dosłownie mogą cały czas strzelać, już nawet walić to leczenie. Nawet jak ta Pam na Star Powerze, który leczy ją jak kogoś trafi, jest nie do zatrzymania. Max w sumie też jest ciężko zatrzymać, gdyż jest ona szybka, bije dosyć sporo i z Unlimited Ammo też sieje niesamowity postrach. Pokazuje to jednak, że naprawdę, no te mutacje to jest coś po prostu niesamowitego. Jak to może zmienić rozgrywkę? Oczywiście nie mówmy teraz o czymś takim, że Pam i Max wcześniej były niegrywalnymi postaciami, gdyż były, ale jednak grało się nimi niektórych trochę ciężko. Zwłaszcza na przykład, przynajmniej dla mnie, taką Pam. Taką Max przyjemnie mi się grało, ale z tą drugą miałem naprawdę duże problemy. Teraz, kiedy są te mutacje, na pewno ułatwia to znowu graczom rozgrywkę, a oponentom po prostu niszczy psychikę, jak taka podchodzi do ciebie Pam czy Max i po prostu cały czas w ciebie nawala. A ty jedyne co możesz zrobić, to próbować się bronić, choć jednak to pewnie też zakończy się fiaskiem. No i ostatnią mutacją na dzisiejszej liście jest mutacja do jednej z najpotężniejszych postaci, która ostatnio dostała nerfa, ale według mnie nadal jest mocna. Chodzi tu o mutację do Angelo, ale co ona robi? Już tłumaczę. Otóż Angelo zamiast strzelać jedną strzałą do przodu, strzela też dodatkowymi dwoma w prawo i w lewo. Powiem tak, jest to porąbane, gdyż może trafić kilku wrogów naraz, ale co oprócz tego idzie, jeśli ktoś dosłownie będzie z nim bił na blisko, to z bliskiej odległości na naładowanym maksymalnym ataku Angelo może trafić kogoś trzema naraz. Zadaje mu to olbrzymi damage, gdyż jest to według moich obliczeń ponad 13 tysięcy damage'a. Łącząc to z ultem, który daje poisona, jest to ponad 15, jak nie 16 tysięcy damage'a. Jest to po prostu chore, ile taka postać może zadać jednym zwykłym atakiem. Kiedy wcześniej biła załóżmy maksymalnie 5000, teraz może zadać nawet 3 razy więcej. Jest to naprawdę OP. Sprawia to, że Angelo jest bardzo często wybierany na właśnie mapy, na których mutacje są dostępne, gdyż po prostu granie nim jest przyjemne, a dodatkowo jego umiejętność chodzenia po wodzie ułatwia fakt gry nim i sprawia, że jest on jedną z najlepszych postaci w Brawl Stars, a mutacja tylko to potwierdza. A więc to było moim zdaniem 5 najlepszych mutacji aktualnie w Brawl Stars.
Mam nadzieję, że zestawienie, które przygotowałem, Wam się spodobało. Jeśli z czymś się nie zgadzacie, to piszcie koniecznie w komentarzach, co byście usunęli, co byście dodali z tego zestawienia. Jak mówiłem, 50 łapek w górę to jest kolejna część tego zestawienia. Pewnie większość z propozycji będzie od Was z komentarzy. Także jeśli chcecie, żeby to właśnie Wasza pojawiła się w następnym filmie, to napiszcie ją koniecznie na dole w komentarzach. Ja Was jeszcze chciałbym bardzo odesłać do filmów, które się teraz wyświetlają na ekranie. Macie jeden ze Squad Busters, jeden macie na przykład z 10 najlepszych gadżetów w grze Brawl Stars. I mam nadzieję, że któryś z nich też Wam się spodoba, jeśli do nich zajrzycie, gdyż gorąco Was do tego zachęcam. A my widzimy się w kolejnych filmach na kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Narka.